Chcemy oddać ten czas, który przed nami, Panu Jezusowi, powierzyć się Mu w zupełności.
W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. Bądź moim dzisiaj, bądź moim wiernym jutrem, bądź moim wczoraj, które przebyłam. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. Bądź moim szczęściem, światłem rozświetlającym drogę. Bądź dla mej duszy wszystkim, czego pragnę. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń. W pełni ufności i bez trosk składam mój dzień w Twoją dłoń.
Widzicie, jak zespół pięknie śpiewa, jakie to są bardzo dobre materiały. Zachęcam, żebyście dali kciuk w górę, subskrybujcie ten kanał, kanał Prawego Brzegu. Napiszcie komentarz, one bardzo pomagają, żeby kanał się mógł rozwijać. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście razem z nami. Wszystkiego dobrego.